Proszę Państwa, państwo poważne, tak jak mówiłem, o niczym nie zapomina i z niczego nie rezygnuje. To też mamy do czynienia z kolejną, takie pojawiają się zwiastuny tego, że stoimy w przededniu realizacji kolejnej kombinacji operacyjnej. Kolejnej kombinacji operacyjnej. Co to są za zwiastuny? No właśnie przed kilkoma dniami kilka organizacji obrony praw człowieka zwróciło się do Jana Klaudiusza Junckera takim żądaniem, żeby Komisja Europejska zrobiła porządek w Polsce, dlatego że w Polsce notorycznie łamane są prawa człowieka. No, mieliśmy do czynienia z takimi dwoma spektakularnymi przykładami, jak Państwo wiecie, Sebastian K., 21-letni, który zajechał drogę rządowej limuzynie wiozącej panią premier Szydło, został uznany za męczennika za demokrację. Gdyby tak nie było, no to nie zorganizowano by na prędce zbiórki pieniężnej, aż zebrano 150 tysięcy złotych, żeby mu kupić nowy samochód. No a pan Borys Budka, minister sprawiedliwości w rządzie pani premierzycy Ewy Kopacz, nastręczył się panu Sebastianowi ze swoimi usługami prawniczymi. Więc widać wyraźnie, że pan Sebastian K. został uznany za męczennika za demokrację. Drugim takim męczennikiem za demokrację został Arkadiusz Eł. Arkadiusz Eł, wynalazca metody okradania starszych osób metodą na wnuczka. No i Arkadiusz Eł został złapany wprawdzie przez policję, ale niezawisły sąd wypuścił go na wolność za kaucją. Bardzo możliwe, że dlatego, że Arkadiusz Eł jest wybitnym przedstawicielem cygańskiej mniejszości etnicznej, więc niezawisły sąd najwyraźniej przestraszył się, że zostanie posądzony o jakieś rasistowskie pobudki, czy też jakieś etniczne tu nienawiści. No więc na wszelki wypadek go wypuścił na wolność, co wywołało konsternację nie tylko opinii publicznej, ale sfer rządowych. No i następny niezawisły sąd powinność swej służby zrozumiał i postanowił zamknąć pana Arkadiusza w areszcie.
Ale szukaj wiatru w polu. Pan Arkadiusz nie czekał, aż niezawisły sąd się namyśli. No i teraz mamy tu problem, bo wprawdzie on też jest męczennikiem za demokrację, więc państwo widzicie przynajmniej dwa przykłady takiego męczeństwa, a jakby tego było mało, no to jeszcze mamy do czynienia z męczeństwem drzew. Za sprawą ministra Szyszki nastąpiła rzeź drzew. I na co Gazeta Wyborcza zareagowała alergicznie. Najwyraźniej środowisko związane z Gazetą Wyborczą musiało uważać te drzewa już za własne. Po rozmowach, jakie pan prezydent Duda niedawno przeprowadził w konsulacie polskim w Nowym Jorku z przedstawicielami rozmaitych żydowskich organizacji, no to takie przekonanie być może już nie było bezpodstawne. No a skoro tu cudzą naszą własność wycinają, no to jakżeż to tak wygląda? To jest po prostu męczeństwo. Widać, że demokracja i praworządność tutaj są zagrożone. Proszę Państwa, to jeszcze by może jakoś byśmy to przeżyli, ale pan Frans Timmermans, zastępca pana Jana Klaudiusza Junckera, przedwczoraj zwrócił się do wszystkich państw członkowskich Unii Europejskiej o to, by się zjednoczyły w walce przeciwko polskiemu rządowi. Udzielił tylko dyspensy Niemcom, a to z uwagi na to, że z powodu historycznych zaszłości takie zjednoczenie w walce przeciwko rządowi pod egidą rządu niemieckiego no, mogłoby wywołać jakieś niewłaściwe skojarzenia, niewłaściwe wspomnienia, no i wywołać złe wrażenie nie tylko w Polsce, ale nawet w całej Unii Europejskiej. To jeszcze może nie byłoby takim problemem, gdyby nie trzecia okoliczność, która jest bardzo niepokojącym zwiastunem nowej kombinacji operacyjnej, mianowicie złowrogi minister Maciarewicz przeprowadza w naszej niezwyciężonej armii coś w rodzaju kuracji przeczyszczającej. Jeden za drugim odchodzą generałowie najważniejsi i nie tylko odchodzą, ale na odchodnem potrząsają pod nosem prezydenta Andrzeja Dudy konstytucjami, więc widać od razu, z jaką intencją odchodzą. No i w tej atmosferze niepokojącej mieliśmy do czynienia z pewną deklaracją, o której tutaj chcę powiedzieć. Mianowicie nasza resortowa Stokrotka, czyli pani redaktor Monika Olejnik, wezwała na przesłuchanie generała dywizji w stanie spoczynku Bolesława Balcerowicza. No, pan generał Balcerowicz jest w stanie spoczynku, ale przecież nie wiekuistego jeszcze, tylko takiego zwykłego. No i na zadawane pytania odpowiadał prawidłowo. Tak jak to się państwo starsi to na pewno pamiętają taką audycję telewizyjną za komuny Teleecho. Prowadziła to pani redaktor Irena Dziedzic. No i jej zapraszała różnych rozmówców i ci jej rozmówcy też na zadawane przez nią pytania odpowiadali płynnie i prawidłowo, dlatego że ona wymagała od nich, żeby się tych prawidłowych odpowiedzi uczyli na pamięć. Czasami zapominali i wtedy ona taktownie ich naprowadzała na ten, odzyskiwali pamięć i tam już recytowali jak z nóg. No i pan generał Balcerowicz mniej więcej w taki sam sposób odpowiadał na pytania, jakie zadawała mu podczas przesłuchania resortowa Stokrotka, ale no postęp jest widoczny, także on trochę improwizował. I pod koniec tego przesłuchania zaimprowizował, mianowicie zacytował w ramach improwizacji, jako puentę całego swojego zeznania, zacytował w ramach improwizacji takie przysłowie staropolskie, że dłużej klasztora niż przeora. Państwo wiecie, chodziło o tego przeora. Ten przeor to jest oczywiście złowrogi pan minister Maciarewicz, a klasztor to nasza niezwyciężona armia, więc dłużej klasztora niż przeora. I to, że pan generał Balcerowicz zacytował to przysłowie, to znakomicie ilustruje nastrój niecierpliwego wyczekiwania, jaki zapanował w naszej niezwyciężonej armii, a na co czekają? Ano, to z kolei ilustruje taka anegdotka, która krąży w kołach wojskowych. Być może Państwo już też ją słyszeliście. Mianowicie w kołach wojskowych powtarzają sobie, że o ile poprzednim ministrem obrony narodowej był lekarz psychiatra, to teraz jest pacjent. No, nie zapowiada to lojalności korpusu oficerskiego wobec cywilnego kierownictwa Ministerstwa Obrony. I wydaje się, że w tej nowej kombinacji operacyjnej, która, no, jak Państwo widzicie, jest przygotowywana już całkiem starannie, Główny ciężar wykonania nie będzie już powierzany głupim cywilom, którzy, jak się okazuje, no wszystko spartolili, tylko będzie powierzony pierwszorzędnym fachowcom, którzy wiedzą, jak się urządza stany wojenne 13 grudnia 1981 roku. Więc myślę, że ta kombinacja operacyjna, która ma taki sam cel jak i poprzednio, to znaczy ma doprowadzić do przesilenia politycznego w naszym nieszczęśliwym kraju, że ona będzie przygotowana znacznie staranniej niż ta pierwsza, a i wykonanie też może obfitować w rozmaite dramatyczne wydarzenia. Proszę Państwa, zanim to nastąpi, to mamy taki krótki czas darowany, bo moim zdaniem to się może rozstrzygnąć w najbliższych tygodniach, także być może, że czekają nas kolejne wydarzenia marcowe.
Panie redaktorze, wbrew zapowiedziom nie będzie to pytanie, ale swego rodzaju komentarz, ewentualnie wyrażenie moich emocji po tym spotkaniu. No ale do mikrofonu słyszą Państwo w tej chwili? Przepraszam bardzo. Nie będzie to pytanie, ale swego rodzaju komentarz do tego, co tutaj wysłuchałem. Ja mam uczucie pewnego niedosytu, dlatego że ja oczekiwałem, że pan redaktor zechce poważniej zająć się tematem dobrej zmiany. Ja dobrą zmianę obserwuję od dłuższego czasu jako człowiek interesu i osoba, która była doradcą trzech prezydentów w jednym z najbogatszych krajów świata.
No.
Przyglądam się temu niezwykle uważnie. I są tu wielkie wartości, są tu wielkie sukcesy, bynajmniej nie ograniczające się do programu 500+.
Dla tych bogatych.
Wydaje mi się, że można temu było poświęcić więcej uwagi. Poza tym padały tu pytania, co będzie, kto jeszcze będzie, jakie służby specjalne będą się interesować Polską poza pruską, ruską i tak dalej. Wydaje mi się, że zapominamy tutaj, że mamy rząd, najlepszy rząd w Europie. Rząd patriotyczny, rząd, który Polskę zmienia. I ja na ten temat coś bym chciał usłyszeć, proszę Państwa. Natomiast w czasie tej prelekcji, panie redaktorze, ja w pewnym momencie zastanawiałem się, w jakim czasie tą prelekcję ja bym umieścił. Czy w dniu dzisiejszym, czy kilka miesięcy wcześniej, czy jeszcze trochę dalej w przyszłość. I na to pytanie odpowiedzieć sobie nie umiałem. Ja też jestem zwolennikiem pewnych teorii spiskowych, ale jestem również, jako człowiek dobiegający siedemdziesiątki, świadkiem wielu teorii spiskowych, które rozpadają się jak zamki z piasku. My jesteśmy Polakami, my mamy siłę sprawczą. Tutaj jeden z panów pytał się, gdzie się znajdą siły, kto to będzie robił. Ja tutaj podpowiadałem, żeby popatrzył w lusterko. To my mamy dokonać zmian, proszę państwa. To jest nasza ojczyzna.
I troszkę więcej optymizmu, troszkę więcej wiary w człowieka.
Tak.
Kapitał społeczny został stracony. 60 kilka procent w Finlandii. Ile w Polsce? My Polacy nie jesteśmy w stanie ze sobą współpracować. Ja jadę do Stanów Zjednoczonych, w ciągu 5 dni załatwiam interesy warte 4,5 miliona dolarów. Tutaj trudno jest namówić bogacza, żeby zarobił jeszcze więcej, żeby zainwestował kilkaset tysięcy złotych.
Czy ten pan jest Morawieckiego kolegą?
Proszę Państwa, my musimy zacząć ze sobą współpracować, a Polska pójdzie do przodu. A to, co się dzieje, wskazuje na to, że opatrzność nad nami czuwa. Tyle mojego komentarza, dziękuję.
A.
Podobało mi się to pan
Proszę Państwa, no chciałbym skomentować ten komentarz, jeśli Państwo pozwolicie. Ja nie przyjechałem tutaj po to, żeby Państwa faszerować optymizmem, bo jakby mnie rząd wynajął i mi zapłacił, to kto wie, może bym tutaj zdobył się na tyle optymizmu, żebym przelicytował największych optymistynków. Ja przyjechałem tutaj, żeby Państwu powiedzieć, co ja na ten temat myślę. Co ja na ten temat myślę. Ja od nikogo nie biorę żadnych zleceń na myślenie. Odpowiadam sam za siebie i mówię we własnym imieniu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no wiele aspektów dobrej zmiany, pan wspomniał, że wiele aspektów dobrej zmiany, które mógłbym poruszyć, ale pan też żadnego nie wskazał. Więc ja trudno ode mnie wymagać, żebym ja tu wskazywał inne. Co więcej, wydaje mi się, że znaczna część pary idzie jednak w gwizdek. Weźmy taką aferę Amber Gold, którą bada w tej chwili specjalna komisja sejmowa pod przewodnictwem pani Małgorzaty Wasserman. Ja, kiedy ta komisja rozpoczynała swoją działalność, zapoznałem się z listą świadków, jakich ta komisja zamierza przed swoje oblicze wezwać. I nie zauważyłem tam ani jednego generała, ani nawet ani jednego pułkownika. I zrobiło to na mnie wrażenie takie, że chyba komisja nie dojdzie, nawet nie będzie się starała dojść do tego, kto właściwie stał za tym panem całym Plichtą, który to widać wyraźnie, że jest słupem.
Kto za nim stał? A to znaczy, że dobra zmiana dobrą zmianą, ale na razie nadal obowiązuje zasada konstytuująca Trzecią Rzeczpospolitą. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. To znaczy kopiemy się po kostkach, ale nie wyżej. I wreszcie trzecia sprawa, inwestorzy. No, pan prezes Kaczyński też się na nich tu skarżył, narzekał, że nie chcą. Ja im się tak bardzo bym nie dziwił, bo jeżeli miałbym tutaj w Polsce inwestować w sytuacji, kiedy wicepremier odpowiedzialny za sprawy gospodarcze rozwija program renacjonalizacji gospodarki, no to powściągliwość inwestorów jest zrozumiała. No jak tu inwestować, kiedy nie wiadomo, czy nie nadchodzą bolszewicy? No jak wydaje mi się, że to, no ja w każdym razie takie obawy bym miał. Na szczęście nie mam pieniędzy, które mógłbym zainwestować, więc to tylko tak sobie myślę. Ale takie obawy, gdybym miał pieniądze, to takie obawy bym miał. No i wreszcie ostatnia sprawa. Charakterystyczne jest to, ja mam zaufanie większe niż do deklaracji polityków, mam większe zaufanie do obserwowania ludzkich zachowań. To jeszcze za głębokiej komuny się tego nauczyłem. Jak Państwo pamiętacie, za głębokiej komuny no, była Republika Południowej Afryki, w której panował zbrodniczy apartheid. No i wszyscy się prześcigali w potępianiu tego zbrodniczego apartheidu i tylko jedna rzecz była zdumiewająca. Otóż Murzyni z krajów postępowych, z Angolii, z Mozambiku i z innych takich, uciekali do Republiki Południowej Afryki, gdzie byli straszliwie uciemiężeni. Więc ja jednak miałem większe zaufanie do Murzynów, że oni lepiej wiedzą, gdzie jest lepiej. Otóż jeżeli dobra zmiana już trwa rok, no i no ponad rok właściwie, a proces emigracji młodych ludzi z Polski nie został wcale zahamowany, on cały czas trwa. To znaczy, że ci młodzi ludzie, dobra zmiana dobrą zmianą, ale oni nie widzą dla siebie perspektyw rozwojowych i nawet teraz, jak byłem w Irlandii i w Anglii, to mi nawet powiedzieli dlaczego.
Bo mówią, bo tutaj założenie przedsiębiorstwa to jest kwestia nawet nie całego dnia, a w Polsce to jest droga przez mękę, przez to całe cholerne zaplecze polityczne dobrej zmiany, które ma posady i musi się wykazywać tym, że jest pożyteczne, że ma coś do roboty. To nie jest dobra zmiana. To nie jest dobra zmiana. To jest wpychanie państwa w uliczkę jednokierunkową. I podtrzymuję ten pogląd, z którym tutaj do państwa przyjechałem. Dziękuję bardzo.